I zaczynamy od... Zaczynamy od tak. No tak, to nie wyszło. To nie tak, a tylko jakby tak, bo jakby robić tak i tak od razu, a my robimy tak, raz, raz, dwa, trzy, cztery. No, panie reżyserze, widzę, że kręci pan filmik. Proszę ja ciebie, chciałem tylko powiedzieć, że jakby to nie jest jeszcze skończone, no nie?
Oprócz błękitnego nieba
Dzień dobry. Jak widać, pierwsza próba nam nie wyszła.
nic mi dzisiaj nie potrzeba.
Dokładnie nic więcej nie potrzeba. Pierwsza próba zakończyła się niepowodzeniem. No ale mam nadzieję, że kolejne próby zaowocują i będzie to świetny układ choreograficzny, taki normalnie czysty bonkers, prawda? W ogóle to piękna pogoda dzisiaj za oknem, proszę zobaczyć. No niestety światło nas trochę wygłasło, ale to pewnie taka cisza przed burzą, która będzie dzisiaj o godzinie 20 z minutami. No prosto z tego miejsca pozdrawiam ja, czyli Michał. Ja może oddam głos Kacprowi. Bonkers.